Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do opinii o Samsungu Galaxy Watch 3 po 4 miesiącach użytkowania. Jest to moja taka subiektywna opinia. Ciężko nazwać to recenzją, jest to właśnie bardziej moja opinia po tych kilku miesiącach styczności z tym zegarkiem. Zawrę najważniejsze aspekty, które po prostu zauważyłem podczas tych kilku miesięcy z tym sprzętem. Ja zegarek zakupiłem w styczniu tego roku. Przebitki nagrywałem już w lutym, też główną część materiału, główny wywód też zacząłem nagrywać w lutym, ale postanowiłem po prostu nagrać ten materiał ponownie. No i już minęło kilka miesięcy, tak więc będziecie widzieć tutaj ujęcia z po prostu lutego, a sam materiał również pojawi się troszeczkę później, ponieważ ja go nagrywam w ostatni dzień kwietnia, a wy go zapewne zobaczycie w maju lub nawet w czerwcu. Tak więc opinia w chwili nagrywania materiału jest po 4 miesiącach. Jeśli chodzi o wykonanie zegarka, ten wykonany jest bardzo dobrze i wygląda praktycznie jak zwykły zegarek. Mamy tutaj wersję ze skórzanym paskiem. Watch 3 właśnie był dostępny z tym skórzanym paskiem już domyślnie. Mamy dostępne dwie wersje rozmiarowe, ja mam tą większą, czyli 45 mm. No i pasek ma tutaj rozmiar 22 mm. No i jest to standardowy pasek na teleskopach, dzięki czemu możemy sobie zamontować dowolny inny pasek, jeśli mamy taką potrzebę. Dodatkowo, co warto zaznaczyć, cała koperta wykonana jest ze stali. No i jest ona tutaj w kolorze srebrnym. W moim przypadku mi zależało, żeby był to właśnie ten srebrny kolor, bo on mi się po prostu bardziej podoba. Dzięki temu ten zegarek wygląda bardziej klasycznie. Na froncie mamy właśnie wyświetlacz, dookoła niego mamy obracany bezel, który jest dość ważnym atutem serii Galaxy Watch. We wszystkich zegarkach, można powiedzieć tej wyższej serii, on się pojawiał. W takich niższych jak Watch Active, czy po prostu w Watchach na przykład 4 czy 5 tego już nie mieliśmy, ale najnowszy model, czyli Watch 5 Pro, również nie ma już tego obracanego bezela. Mamy właśnie skórzany pasek, dodatkowo tutaj klamra wykonana również ze stali. No i co warto zaznaczyć, mamy na obudowie dwa przyciski, z czego jeden ma grawer Galaxy Watch. Jeden jest to przycisk powrotu, drugi jest to przycisk po prostu wybudzania. No ale mogą one służyć w różnych konfiguracjach. Mamy dodatkowo na obudowie zintegrowany mikrofon oraz głośnik multimedialny. Tak się prezentuje tak naprawdę dekiel naszego zegarka. Mamy tutaj informację, że jest to Samsung Galaxy Watch oraz właśnie wszelkiego rodzaju oznaczenia. No i co ważne, tutaj producent zaznacza również to na obudowie, zegarek jest wodoszczelny. Mamy tutaj IP68 oraz certyfikat MIL STD 810G. No i co warto zaznaczyć, zegarek ładuje się jak większość zegarków tego typu indukcyjnie. Na same wymiary jest to tak, szerokość 45 mm, Wysokość 46,2 mm oraz grubość 11,1 mm. No a jeśli chodzi o wagę zegarka, ta wynosi 53,8 grama z tym skórzanym paskiem z zestawu. Jeśli chodzi o specyfikację, no to mam tutaj dwurdzeniowy procesor Exynos 9110 o taktowaniu 1,150 GHz. Dodatkowo mamy pamięć RAM wielkości 1 GB oraz 8 GB pamięci dla użytkownika. Te 8 GB możemy przeznaczyć na wgrywanie na przykład zdjęć, czy też właśnie muzyki, dodatkowo tarczę zegarka. Tutaj możemy je sobie dowolnie zmieniać i pobierać ze sklepu z tarczami. No i jeśli chodzi o ekran, mamy tutaj 1,4 cala, jest to ekran w pełni zaokrąglony. Jak widzicie, to teraz na przebitkach, czy też właśnie na tym głównym ujęciu mamy tu 1,4 cala Super AMOLED. Rozdzielczość to jest 360 na 360 pikseli, jest to pełny okrąg, dzięki czemu zagęszczenie też jest dosyć dobre i z tego co pamiętam jest to ponad 300 ppi. No i jeśli chodzi o wyświetlacz, no to ja mam tutaj założone szkło hartowane, żeby po prostu chronić ten wyświetlacz podczas codziennego użytkowania. Po prostu możemy zegarkiem gdzieś tam zahaczyć i porysować nasz wyświetlacz, a tego po prostu nie chciałem. Wbudowany system operacyjny jest to oczywiście Tizen. No i mamy tutaj GPS-a, NFC, Wi-Fi, Bluetooth, czy właśnie w wersji eSIM mamy moduł LTE, czyli obsługę sieci czwartej generacji. Zegarek ma wbudowane dość dużo czujników, no ale jednymi z ważniejszych będzie właśnie pulsometr. Dzięki niemu możemy mieć stały pomiar pulsu również w aktywnościach. Dodatkowo mamy czujnik światła, mamy tutaj żyroskop, czy też właśnie barometr oraz czujnik EKG, czy też po prostu możemy mieć sobie ciśnienie, ale jest to dostępne głównie czy w zasadzie tylko w po prostu smartfonach Samsunga. Musimy mieć zegarek i smartfon Samsunga, aby z tego korzystać. Jeśli chodzi o aktywności, które mamy, no to jest ich bardzo dużo. Podstawowymi niech będzie bieganie, jazda na rowerze, pływanie, siłownia. Mamy bardzo dużo różnych dyscyplin, z czego również znalazły się też takie jak rower stacjonarny czy orbitek. Jest tego po prostu dość dużo, no i myślę, że zegarek pod kątem aktywności jest tutaj naprawdę bardzo dobrze wyposażony. Jak przystało na smartwatcha, mamy tutaj bardzo dużo wszelakiego rodzaju aplikacji, no i możemy tutaj zainstalować dodatkowe aplikacje ze sklepu. Niech na przykład taką ciekawą aplikacją będzie obsługa kalkulatora, czy na przykład internetu. Dzięki temu możemy bezpośrednio przeglądać sobie treści internetowe, a nawet udało mi się włączyć tutaj film na YouTubie, tak więc po prostu jest to zegarek w pełni multimedialny, również jak po prostu inne smartwatche z systemem Wear OS lub po prostu Apple Watche z systemem właśnie WatchOS. Możemy tutaj pełnoprawnie korzystać z wszelakiego rodzaju udogodnień i taki smartwatch połączony z siecią Wi-Fi lub do internetu za pomocą karty eSIM może tak naprawdę zastąpić nam częściowo smartfon.
Możemy dodatkowo przez taki zegarek rozmawiać dzięki wbudowanemu mikrofonowi oraz głośnikowi. No i co ważne, te rozmowy są dosyć dobrej jakości i na przykład w samochodzie, gdy mamy ręce na kierownicy, po prostu jest to dobrze słyszalne zarówno ze strony odbiorcy, jak i ze strony nadawcy, czyli po prostu osoba, z którą rozmawiamy, dobrze nas słyszy oraz my słyszymy dostatecznie dobrze osobę, z którą rozmawiamy. Jeśli chodzi o powiadomienia, zegarek może wyświetlać powiadomienia praktycznie z każdej aplikacji. Dodatkowo możemy integrować tak jakby się z tymi powiadomieniami w ten sposób, że możemy po prostu czy też krótko odpowiedzieć na daną wiadomość, czy zareagować w sposób wykorzystania emotikony. No ale dzięki temu po prostu nie musimy sięgać po nasz smartfon. Dodatkowo warto zaznaczyć, że zegarek sam wykrywa treningi. U mnie najczęściej jest to gdzieś tam jakiś tam spacer lub po prostu krótszy bieg. Po prostu sam zegarek wykrywa tą aktywność i pyta nas, czy chcemy włączyć GPS, aby zapisać trasę. No jest to po prostu wygodna sytuacja, nie musimy za każdym razem, jak miałem to w Mi Bandzie 4, ręcznie tak jakby dodawać tego treningu, że zaczynamy na przykład spacer lub jazdę na rowerze. Wykrywane jest to automatycznie i działa to naprawdę dosyć dobrze. Ciekawych aplikacji, których nie znalazłem na zwykłym smartbandzie, jest na przykład obsługa pełnowymiarowego kalendarza. Dzięki temu możemy po prostu mieć dostęp do kalendarza, co mi się często przydaje. Mamy kontakty, mamy również właśnie dyscypliny sportowe, o których już wspominałem. No jak widzicie, jest tego tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Dodatkowo do wszystkich treningów możemy zapisywać sobie właśnie GPS, jak i tętno. No i co jest warte zaznaczenia, mamy tutaj również pogodę, czy też po prostu odtwarzanie muzyki. Możemy sobie tutaj właśnie podłączyć nasz zegarek do smartfona i przełączać sobie muzykę oraz puścić muzykę bezpośrednio po prostu z zegarka. Dzięki zastosowaniu właśnie głośnika możemy ją przełączyć również płynnie ze smartwatcha na telefon oraz na głośnik Bluetooth. Również możemy podłączyć tutaj dedykowany zestaw Bluetooth, czyli po prostu głośnik lub słuchawki. W kwestii baterii, ta ma pojemność 340 mAh, no i wystarcza w moim użytkowaniu do 3-4 dni takiego normalnego użytkowania z włączonym właśnie połączeniem Bluetooth, ale bez włączonego Wi-Fi, czy też po prostu gdy nie używam zegarka z telefonem, czyli mam wyłączony Bluetooth, to po prostu ten zegarek jeszcze dłużej może wytrzymać na baterii. Nie mamy dostępu wtedy do wszystkich tych funkcjonalności typowego smartwatcha. Dodatkowo mamy tutaj Always on Display, tak więc jeśli chcemy mieć Zegarek ciągle włączony, a tak jak w zwykłym tradycyjnym zegarku widzieć cały czas godzinę, no to jest taka możliwość, jednakże wtedy bateria krócej będzie wytrzymywać. Z tego co wiem, tutaj bateria w przypadku takiego intensywnego użytkowania przez innych użytkowników wystarczyła maksymalnie na półtorej doby. Tak jak mówię, w moim cyklu użycia jest to 3 do 4 dni. Zegarek ładujemy ładowarką z zestawu, jest to ładowarka magnetyczna. No i wspiera ona standard po prostu ładowania bezprzewodowego. Niestety zegarka, z tego co sprawdzałem, nie można naładować na zwykłej ładowarce QI. Musimy użyć do tego dedykowanej ładowarki zestawu lub dedykowanej ładowarki Samsunga, która ma możliwość ładowania zarówno smartwatcha, jak i właśnie naszego smartfona, czyli ładowarek Duo. Zegarek oczywiście jest wyposażony w system Tizen, no i ten system jest obsługiwany właśnie przez smartfony z Androidem, jak i z iOS-em. Mamy dedykowaną aplikację na smartfony z Samsunga, jak i po prostu smartfony innych firm, ale również możemy dedykowaną aplikację zainstalować na po prostu iPhone'a, na iOS, z którego ja jeszcze obecnie korzystam. No i właśnie tam mam tą dedykowaną aplikację, która pozwala nam w pełni konfigurować nasze urządzenie. No i generalnie nie odbiega funkcjonalnością od tej znanej z Samsungów, poza na przykład EKG czy obsługą ciśnieniomierza. W tym filmie nie odpowiem do końca na pytanie, czy warto kupić Samsunga Galaxy Watch 3, bo jest to też nie najnowszy zegarek, jego premiera była w 2020 roku, ale do moich zastosowań, do moich potrzeb jest jak najbardziej wystarczający. No mi głównie jednak zależało na wyglądzie tego smartwatcha, no i tym, że po prostu mamy tutaj naprawdę dobrej jakości ekran AMOLED, dzięki czemu po prostu przyjemnie korzysta się z tego zegarka, nie rzuca się on w oczy, no i po prostu nie wygląda jak smartwatch. Dopiero przy bliższym kontakcie możemy wywnioskować, że jest to zegarek typu smart. Ja generalnie jestem z zegarka bardzo zadowolony, również cena, która nie jest jakaś wysoka, mówię tutaj głównie o modelach z rynku wtórnego lub modelach, które są nowe, ale po prostu nie pochodzą już ze sklepów, tylko z aukcji internetowych. No ta cena waha się tak naprawdę w okolicach 200, 300, 400 zł. Ja go kupiłem, z tego co pamiętam, w okolicach 250 zł, w stanie bardzo dobrym. Jedynie widać tutaj jakieś zużycie na pasku, co nie jest dla mnie aż tak problematyczne i tak na wakacje po prostu mam zamiar wymienić ten pasek, bo dzięki zastosowaniu zwykłych teleskopów jest taka możliwość. No i po prostu zegarek prezentuje się bardzo dobrze, a biorąc pod uwagę aspekt cenowy, myślę, że jest to naprawdę bardzo fajna propozycja i uzupełnienie po prostu naszej garderoby, czy też po prostu Posiadanie czegoś smart i myślę, że jest też to lepsza propozycja niż na przykład zakup takiego Mi Banda 7, którego też miałem i właśnie z Mi Banda 7 przeszedłem na tego typu zegarek i myślę, że było to dobre rozwiązanie. Bateria krócej wytrzymuje, ale też nie jakoś dużo krócej, ponieważ w Mi Bandzie wystarczyła mi ona na 7 dni, ta wystarczy mi na 3-4 dni, tak więc to jest taka dysproporcja, którą jestem w stanie po prostu wybaczyć, bo zegarek posiada po prostu więcej funkcji, ma większy wyświetlacz, no i zdecydowanie jest lepszy. W tym filmie byłoby to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału, a jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!